Hej, widziałeś miniaturę? A tytuł pod spodem? No, ja też. To nie może być przypadek. Wszystko wskazuje na to, że trwa właśnie konkurs!
Gratis to uczciwa cena.
Tak, czytamy komentarze. I wiem, że wielu z Was bardzo długo czekało na ten moment, ale jak mówi klasyk,
Długi czas oczekiwania dobiegł końca.
jak tak patrzę na nasz kanał, to przez ponad rok nie było żadnego. W międzyczasie sporo się u nas działo, ale skoro tak długo nie było tego konkursu, to wypadałoby zrobić coś z rozmachem, nie? Mała dygresja. Obczailiście moją koszulkę? Nie założyłem jej przypadkowo, tym bardziej, że jest na styk. Bo po raz pierwszy na konkursie mamy sponsora, którym jest firma Specna Arms. Więcej, nie jest jedna, nie są nawet dwie nagrody, tylko są aż trzy nagrody. Dobra, ale co trzeba zrobić, żeby je zdobyć? O tym później. Zacznijmy sobie skromnie, od trzeciego miejsca. A za trzecie miejsce mam dla Was bon na dowolny produkt taktyczny od naszego sponsora, czyli SATAC, Specna Arms Tactical. I teraz tutaj do Was należy wybór, co by to miało być. W ofercie jest torba, która jest całkiem niezła, kamizelka taktyczna, którą widzicie właśnie na ekranie oraz różnego rodzaju ładownice. Wystarczy tylko, że zgłosisz się do nas, czy to telefonicznie, czy mailowo, potwierdzimy, że to Ty i będziesz mógł wybrać, co to ma być. Czy to będzie torba, czy kamizelka, od Ciebie zależy. Przechodzimy do miejsca drugiego. I co jest za drugie miejsce? Tu robi się już trochę ciekawiej. Za to miejsce mamy oto tą replikę, a jest to Specna Arms Flex S A F X dziesięć. Idealna dla osób, którzy szukają czegoś lekkiego do C Q B lub być może chcą wkręcić swoją drugą połówkę w A S G. Kto wie? Jeśli to wygracie, będziecie mogli zadecydować, a mi ta replika całkiem nieźle leży w dłoniach. Dobra, ale zostawmy już tą replikę, odłożę ją teraz na bok i porozmawiamy teraz o miejscu numer jeden. I tutaj robi się już naprawdę ciekawie. Do wygrania za pierwsze miejsce jest, powiedzmy, nowość airsoftowa. Pojawiła się jakoś we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A mianowicie mówię tutaj o serii Prime, a dokładnie Specna Arms P czternaście.
A zatem co trzeba zrobić, żeby zgarnąć jedną z tych rzeczy? Wystarczy, że tutaj poniżej, o, o, tu napiszecie komentarz. I nie tylko pod tym filmem, ale pod dziesięcioma ostatnimi filmami na naszym kanale. Dobra, ale co napisać? Na dobrą sprawę, cokolwiek. Napiszecie coś miłego? Super. Napiszecie swoją opinię? Super. Napiszecie jakieś pytanie? Poza tym, że chętnie na nie odpowiemy, to ono też bierze udział w konkursie. I będzie nam niezmiernie miło, jeśli do tego wszystkiego dorzucicie jeszcze lajka i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem na naszym kanale. Konkurs będzie trwał do dwudziestego piątego lutego. Po tej dacie, jak zawsze,
Pamiętaj, że każdy komentarz może wygrać.
Kacper wybierze trzech szczęśliwców, którzy wygrają nagrodę. Zatem napisz komentarz, bo może to właśnie Ty wygrasz, albo ktoś z Twoich znajomych. Podeślij im linka, może to właśnie oni wygrają. Ja idę schować sprzęt, a Wy widzicie się z Kacperem już za tydzień oraz ze mną codziennie w sklepie. Do zobaczenia.